Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Przed nami pierwsza niedziela Wielkiego Postu. Przechodzimy więc już do tego, by spróbować zmierzyć się ze swoją słabością, grzesznością, spróbować zbliżyć się do Chrystusa jeszcze bardziej i w tym ma nam pomagać Boże Słowo. Próbujemy więc wniknąć w te treści, które są przeznaczone na tą pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, rok A. Ewangelia, którą będziemy rozważać, pochodzi z fragmentu Ewangelii Mateusza, rozdział 4, wersety od 1 do 11. A ze mną pani Joanna Kostosz, pani Joanna Kozioł i razem chcemy wnikać w to Boże Słowo, które jest nam na tę niedzielę właśnie zadane. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy przepościł 40 dni i 40 nocy, odczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odparł: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na narożniku świątyni i rzekł mu: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Jest przecież napisane, aniołom swoim rozkaże o tobie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus: ale jest napisane także, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: idź precz, szatanie, jest bowiem napisane, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, a oto aniołowie przystąpili i usługiwali mu. Jesteśmy zaproszeni do tego, by przypatrzeć się Jezusowej walce, można było powiedzieć, walce z kusicielem. Ciągle w jakiś sposób doświadczamy w swoim życiu tego, że jesteśmy na różne sposoby kuszeni, a tego właśnie też Jezus, można było powiedzieć, nie pozbawił siebie, a wprost przeciwnie, chciał być bratem z nami właśnie w tym momencie kuszenia.
I doświadczamy tego, można było powiedzieć, na co dzień. Co może w tym słowie w jakiś sposób nas, ja wiem, zaskakuje, czy też w jakiś sposób pomaga nam w tym zrozumieniu jeszcze lepiej samych siebie, prawda, w stosunku między innymi do kuszenia szatana, który przecież doświadczamy jako chrześcijanie.
No tutaj Jezus wchodząc, to znaczy tak, najpierw co mnie uderzyło, że Duch Święty, Duch go wyprowadził na pustynię, czyli Pan Bóg, Jezus, tutaj w tym wypadku Jezus Chrystus, był prowadzony przez Ducha Świętego, prawda? I Pan Bóg dopuścił to, żeby Jezus był kuszony. Wiemy, że tak jak w wypadku niektórych świętych, czy kuszony jest tylko ten, który się jest jakby niezdobyty jeszcze przez szatana, prawda?
Znowu tak.
No i tutaj Jezus, no pokazane jest, że Jezus dopuścił to, żeby był kuszony, prawda? No i teraz jak reaguje? Pokazuje nam Pan Jezus po prostu, jak to należy reagować. Czyli nie należy wchodzić w żadne dywagacje z szatanem. On to cały czas, no, tak,
No właśnie, to jest chyba ta pierwsza rzecz, która nam się gdzieś tam rzuca w oczy, bo często my też również doświadczając pokusy, widzimy, jak jesteśmy wprowadzeni, prawda, w ten dialog, w tę rozmowę i wtedy bardzo łatwo jest przegrać. A tutaj chodzi o to, żeby bardzo, można powiedzieć, konkretnie, krótko, zwięźle ucinać, prawda, wszelką jakąś zaproszenie do jakiejkolwiek pójścia na skróty, bo zawsze grzech jest w takim pewnym sensie, po ludzku mówiąc, chcemy jakoś tam pójść na skróty, gdzieś tam szukać gdzie indziej zbawienia, niż rzeczywiście ono jest.
ucina.
Albo mi się wydaje, że, znaczy ja to widzę dzisiaj, że dzisiejszy człowiek podpuszcza Pana Boga, tak się człowiekowi wydaje. Panie Boże, Ty jak będziesz mnie błogosławił, to ja będę chodzić do kościoła. Więc także takie ludzkie nasze
Czyli tak, czyli taka wizja, zresztą ona tutaj też jest, prawda?
Tak, ta trzecia.
Ta wizja Boga, który ma naprawdę spełnić nasze oczekiwania, pragnienia.
oczekiwania i marzenia.
Człowiek, który jest jakby nieustającym pragnieniem, idzie za tym, by to pragnienie po prostu zrealizować, a może i Pan Bóg by się przydał do tego, żeby, prawda, to moje pragnienie zrealizował.
No to właśnie to pierwsze na przykład tutaj, gdzie jeżeli, tam o tym chlebie, gdzie jest, prawda? Tutaj jeżeli
Jest,
Nie samym chlebem
nie samym
tak, jest
żyje człowiek.
chlebem żyje człowiek, prawda? I w ogóle sam ten motyw chleba, prawda, przewija się w ogóle w całej Ewangelii, prawda?
Ewangelia, to
Jezus sam siebie zostawił w chlebie, prawda? Teraz go możemy rozmnożył ten chleb, jakbyśmy tak szli od tyłu, prawda, troszeczkę, nie?
spożywać. Mhm.
No i tutaj diabeł temu człowiekowi, Jezus był Bogiem i był człowiekiem, prawda, pełnym, czyli Wtedy, kiedy tu mówimy, że był 40 dni na pustyni, znowu symboliczna liczba 40, prawda?
Jest. Mhm.
Pustynia też, przeżywanie.
Tak, przeżywał to tak Mojżesz, Eliasz, prawda, te 40 dni, jeden na Synaju, prawda,
Tak, 40 lat, tak, później 40 lat
tak, wędrowania.
tej wędrówki, prawda? I tak dalej. I tutaj mówi do Boga człowieka, że kiedy on jest spragniony, kiedy on jest głodny, rzeczywiście mówi, zamień, jeżeli jesteś Bogiem, to zamień te kamienie w chleb, prawda?
Dam ci to.
No i teraz Pan jest, no wtedy, to znaczy się, diabeł ma to do siebie, że atakuje wtedy, kiedy człowiek jest najbardziej bezbronny, prawda? I też próbował tego <laughs> z Bogiem, prawda?
I zobaczmy, że dotyczy to tej takiej naszej skłonności natury ludzkiej, prawda?
No.
No bo jeżeli jesteś głodny, to powinieneś, po prostu natura ci nakazuje, no zrób wszystko, żeby organizm miał te potrzebne kalorie do zaspokojenia, prawda?
Dokładnie, do zaspokojenia, no nie? Więc, czyli jakby tutaj no samo przez się nasuwa, no nie? Że jesteś Bogiem i no i Pan Jezus to ucina. No teraz, a my często tego nie ucinamy, prawda? Dlaczego?
Tak.
No bo to, co jest jakby w zasięgu naszych możliwości, czyli na przykład no stawiamy siebie w pozycji Pana Boga. Pan Bóg nam jest niepotrzebny. Potrafimy na przykład, jako ludzie, teraz mówię, prawda, czyli jakby sami się leczyć, sami zadbać o różne rzeczy, o te wszystkie rzeczy materialne. Człowiek coraz to tutaj sięga w kosmos, tutaj sięga w mikrokosmos, jeszcze jakieś inne rzeczy. I mówi, Pan Bóg mi jest niepotrzebny.
Mało tego, rzeczywiście chce z kamienia, z tego, można powiedzieć, tego, co jest nieużyteczne, ten chleb dla siebie wyciągnąć, w znaczeniu takim, coś, co będzie zaspokojało tę jego naturę, prawda, gdzieś tam wewnętrzną, w postaci głównie tych rzeczy materialnych, prawda.
Tak, a wtedy, no.
Ale szatan chce zawsze coś za coś.
A, to tak.
On tak beztroski to on nie jest.
<laughs> Nie, nie, nie.
Tak, tak.
Nie ma tak, że z dobroci serca podzieli się tym, co ma.
Nie, dlatego...
Możesz zapomnieć.
Zresztą tutaj zauważmy, że tak naprawdę to Jezus ma ten cud dokonać, prawda?
Tak.
I pójść jakby na skróty, być takim Mesjaszem, który właśnie, tak, też Mesjaszem, który może pociągać ludzi właśnie tymi dobrami materialnymi.
Fasadowym bym powiedziała.
Przypomnijmy sobie tą Ewangelię według świętego Jana i ten fragment, kiedy Jezus rozmnaża chleb i później oni chcą zatrzymać, prawda, Jezusa, bo
Nasycili się, prawda?
nasycili się i będą wiedzieli, że pstrykną w zasadzie, prawda, i będzie chleb
Chleba dostatku.
Tak.
pod dostatkiem.
Czyli ten blichtr, to co takie łatwe, szybkie, przyjemne, prawda? Cuda, które tam ten... No i no, tutaj mi się od razu nasuwa słowo idol, prawda?
Tak.
Czyli diabeł widziałby, prawda? Chciałby, Żeby Jezus był takim idolem, tak?
Jezus był takim idolem dla ludzi. Wiadomo, że wtedy łatwiej też człowieka jest, ja wiem, zmieniać mu tych idoli i tak dalej, więc na pewno jakby to idzie w tym kierunku, prawda? Ale też tutaj jest, Jezus mówi o tym, że nie tylko nie samym chlebem żyje człowiek.
Właśnie i tutaj mówi, święty Cyryl Jerozolimski powiedział kiedyś właśnie, że Jezus w tym wypadku on cały czas się odnosi, nie mówi swoją mocą, tylko, a mógłby, prawda, tylko mówi, jest napisane, prawda,
Tak.
Mhm.
w piśmie, czyli odnosi się, pokazuje, znosi cierpliwie te szatańskie <laughs> nalegania, prawda, które kusy tam do niego mówi, prawda, czyli cierpliwie znosi to, co diabeł, o co diabeł go tam próbuje z niego wydrzeć, prawda?
Kusy.
Czyli my też czasami, no tak mi się wydaje przynajmniej, że powinniśmy też czasami, nawet jeżeli ktoś nam robi krzywdę, znosić cierpliwie tą krzywdę, wiedząc, że jesteśmy na przykład w prawdzie, nie?
Mhm.
Mhm. Myślę, że tutaj też jakby pokazanie nam dzisiejszym ludziom, jaką wagę ma Słowo Boże, prawda? Jaką moc ma Słowo Boże, jak w jego cieniu człowiekowi łatwiej się po prostu egzystuje, jak łatwiej jest też przezwyciężać złego ducha i jego pokusy, jeśli człowiek też karmi się tym Bożym Słowem. Nie pozostaje tylko na etapie chleba, prawda, tego materiału, tak, a też myśli o tym, czy też karmi swojego ducha, który może być wtedy mocniejszy właśnie tym Słowem Bożym.
Materializmu, tak? No to tutaj od razu, no znowu mi się nasuwają święci. <laughs> Jakby nie patrzeć inaczej, nie? No, cela Maksymiliana Kolbego, prawda? Kiedy umierał, kiedy modlił się z tymi wszystkimi współwięźniami, prawda? I ten duch jego był tak wielki, że on tutaj pozbawił sam siebie czego? Tego pokarmu, prawda? Tych głodowych racji, ze względu na kogo? Na innego człowieka, prawda? Czyli tutaj tą świętość, no, czyli nie uległ tej pokusie tego materializmu, znaczy materializmu, nawet tu,
Tego nasycenia strasznego.
Nawet tego, tak, koniecznego.
tego nasycenia, czyli tych najbardziej, najkonieczniejszych potrzeb. Już nie mówimy o materializmie, tylko tego, co człowiekowi się właściwie należy.
Mhm.
Tak, ten, właśnie dlaczego?
Mhm.
W imię miłości, w imię Pana Boga, prawda?
Miłość, tak. Mhm.
No bo tutaj z tego to wychodzi, czyli no, ma Jezus <laughs> naśladowców <laughs> tutaj na ziemi.
Tak, i właśnie zresztą to słowo jest kierowane ku nam po to, żebyśmy też go między innymi naśladowali. Ta druga pokusa. Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Jest przecież napisane, aniołom swoim rozkaże o tobie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swojej nogi o kamień.
No i tutaj co? To, co Asia nawiązałaś wcześniej, no nie? Panie Boże, czeka na takie spektakularne cuda, prawda?
Ale my w te cuda nie wierzymy. I ciągle przy cudzie jest jakiś sztab ludzi, którzy podważają.
No.
Przecież to jest niemożliwe.
Mhm.
Bo te cuda nas spotykają na co dzień, nie?
No właśnie, nie?
Właściwie.
A my ich nie przyjmujemy, bo Panie Boże, Ty nie istniejesz, więc jak mogą być cuda?
Ale tutaj może też bardziej chodzi nawet nie o sam cud, choć wiadomo, że jest to jakiś sposób zawieszenia natury, prawda? Ale bardziej nawet o to chodzi, żeby Jezus jakby poszedł tą drogą no, tych wszystkich, którzy zdobywają ludzi, właśnie wykorzystując na różne sposoby swoje własne możliwości, licząc przede wszystkim na siebie w tym, po prostu pokazać, bardziej chodzi o to, pokaż się, prawda?
Tak.
Będziesz podziwiany, będziesz, tak, zaprezentuj się, będziesz dopiero tym, o którym będą tak wiele mówić.
Zaprezentuj się, prawda? I tak dalej. No.
A Jezus nie tą drogą chce podążać i zbawiać człowieka, lecz właśnie tą ofiarą samego siebie, prawda?
Dokładnie, ale nawet tutaj, gdyby Jezus, gdyby Pan Bóg chciał zaprezentować się i tak dalej, no to ten jego syn, gdzie by się urodził?
Krzyżem.
Pewnie gdzieś w jakichś naprawdę pałacach, gdzie byłoby to wszystko jakieś takie naprawdę spektakularne, okazałby swoją moc. A tutaj nie o to chodzi. Tutaj przyszedł do najuboższych, z najbiedniejszymi i tak dalej. I tu szatan <laughs> próbuje Pana Boga wystawiać na próbę.
Na próbę. Zresztą Pan Jezus też odpowiada przy tej pokusie, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego.
I znowu to jest Pismo Święte, prawda? Chyba psalm tam któryś, jeżeli się nie mylę, no, że tutaj cały czas odpowiada Pismem Świętym, prawda?
Mhm. I to jest też ważne, myślę też i dla nas. Zobaczmy, jest takich wiele momentów, w których chcielibyśmy Pana Boga jakby podporządkować sobie, czy też wypróbować, prawda, czyli potraktować z pewnym brakiem zaufania, bo próbujemy zawsze kogoś, komu nie ufamy do końca, prawda? I tutaj właśnie jakby przy tej pokusie o to chodziło, żeby po prostu ta nieufność, prawda? A jednak tutaj Jezus mówi w ten sposób, że jest napisane, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. A ten ostatni moment, trzeci, bardzo wysoka góra, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego, dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon.
Ha.
Myślę, że każdy normalny człowiek na to by się zgodził.
Mhm.
Patrząc na to, co szatan pokazuje, wszystkie bogactwa, wszystkie te zaszczyty i sławę i chwałę i wszystko, normalny człowiek, nie mówię Pan Bóg, normalny, zwykły człowiek na to by poszedł.
To znaczy niejednokrotnie mógłby pójść, prawda, na to może tak byśmy to
Tak.
I idzie.
ujęli, bo jednak jest też sporo osób, które potrafią przezwyciężać właśnie taką pokusę, ale jakby nie patrzeć, dzisiaj, kiedy wszystko się bardziej buduje na tym, żeby więcej mieć i ta nasza wartość ma być uzależniona od tego, widać, jesteśmy ciągle zapraszani do tego, żebyś miał więcej na koncie, żebyś, prawda, mógł mieć
Mhm.
Młody, witalny, tak, dokładnie.
tak, lepsze gadżety tak wokół siebie, to rzeczywiście człowiek, nie znając jakby konsekwencji wejścia na taką drogę, niejednokrotnie by,
To wszystko.
Czym to się może skończyć?
tak, czym to się może skończyć i niestety wchodzi.
A tutaj jakby, i później na przykład też wchodzi na taką drogę. I teraz jakby w nasze życie człowieka wpisane jest cierpienie. I teraz kiedy przychodzi to cierpienie, to jest wtedy co? Beznadzieja, prawda?
Tak.
I tutaj, no bo wtedy wychodzi ta beznadzieja dopiero. No te królestwa go tak uwiodły, ta wizja roztaczana przez szatana, prawda? Że on jest tak mocny, tak wielki, i mówimy teraz o człowieku oczywiście,
Tak.
Mhm.
zbawiony ten, i tak samowystarczalny, że jemu Pana Boga już nie potrzeba.
Tak, i zobaczmy, dzisiaj mówi się tak wiele o tych różnych opętaniach, prawda, czy też dużo się mówi o tym, że ktoś tam gdzieś w człowieku jakby no działa ten zły duch poprzez różne myśli, różne inne rzeczy.
Tak.
I często jak tak naprawdę wchodzi się w historię danego człowieka, okazuje się, że to był gdzieś w jego życiu taki moment, gdzie może, ja wiem, korzystał z działania wróżki, gdzieś tam przypuśćmy,
Tak. Jakieś wywoływanie duchów, jakieś tam...
tak, też kwestia jakby to, właśnie to pójście jakby na skróty, szukanie zbawienia gdzie indziej, czy też właśnie dobra materialne i całkowicie po prostu jedz, pij, używaj i jakby zapomnienie o Bogu, tak.
Mhm. Tak, carpe diem, korzystaj z każdego dnia, tylko właśnie to, co jest przeżyte, to, co jest, jakby człowiek nakorzystał się różnych rzeczy i tak dalej, nie myśląc o tym, co będzie.
Właśnie, nie docenił to, że to jest po prostu skłon w stronę szatana.
Tak.
I to cierpienie, które właśnie z tego wszystkiego właśnie wychodzi.
Ale to właśnie proszę zobaczyć teraz naszą Polskę, gdzie no, czasami Te dobra materialne tak przesłaniają inne rzeczy, że zostawia się dzieci, zostawia się męża, wyjeżdża się, ja już nie mówię o tych, którzy muszą gdzieś i tak dalej i cierpią z tego powodu, ale później, kiedy już nawet płacą tą konsekwencję, tak,
Znaczy płacą tą konsekwencję niejednokrotnie, że te rodziny są rozbite i gdzieś tam przypuśćmy macierzyństwo przez internet, ojcostwo przez internet.
bo na przykład bo trzeba mieć lepszy samochód, lepsze mieszkanie, lepsze tam jeszcze coś i później ciągle jest jakby tego narasta, bo ciągle człowiek, no wiadomo, że nigdy się te potrzeby nie skończą, bo zawsze coś można mieć lepszego, nie?
Tak.
No i później wreszcie co za tym idzie i czasami brak właśnie tego kontaktu z Kościołem, z Panem Bogiem, zatraca się, zacierają się te różnice między dziećmi, między mężem, no to wszystko się po prostu traci, czyli traci się to, co jest najcenniejsze w imię właśnie takich różnych rzeczy.
Znowu, nie myśląc o konsekwencjach tego danego działania.
O konsekwencjach, no.
Myślę, że ta Ewangelia bardzo nam też pokazuje to i przestrzega nas przed tym, żebyśmy jakby u progu Wielkiego Postu pamiętali o tym, że oczywiście łatwo jest wejść na drogę grzechu, ale zapominamy o tym, jakie konsekwencje trzeba za to zapłacić, jak człowiek jest sam w tym wszystkim, jak później też szatan, prawda, dobija owego człowieka, którego uda się zaplątać w tę grzeszność, w słabość. No, tylko w Jezusie jest później zwycięstwo.
Przychodzą sytuacje graniczne, proszę księdza, na przykład tutaj, prawda? Jakaś choroba, śmierć, no nie wiem, śmierć kogoś bliskiego i tak dalej. Tutaj w tej trzeciej pokusie, prawda? Bo dopóki człowiek jest młody, zdrowy, bogaty, piękny i tak dalej. I wtedy nie ma się do czego odnieść. Nie ma rodziny, nie ma tej nadziei na inne życie, że jest coś innego, że jest Pan Bóg, który nas czeka, prawda? Spotkałam się z takimi ludźmi, którzy po prostu dla nich śmierć to jest po prostu, to jest beznadzieja, to jest coś, czego oni... I później są te różne traumy, są takie różne, nie podchodzą do tego właśnie w jakiś sposób chrześcijański, prawda? Czyli wiedząc, że jesteśmy tylko bytem w drodze, to jak mówi filozofia, prawda?
Mhm. Tak.
Czy...
Myślę, że tutaj też warto jeszcze przywołać to zachowanie Jezusa. Idź precz, szatanie, jest bowiem napisane, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon, Jemu samemu służyć będziesz. To prawda, szatańskie non serviam, nie będę służył, które się ma w jakiś sposób uwidocznić też w życiu człowieka.
Tak.
To jest chyba najgorsza sprawa, jeżeli gdzieś zatracimy tę świadomość, kim my jesteśmy, kim jest Bóg. Prawda, że jesteśmy przede wszystkim zaproszeni do służby, ale służby, zobaczmy, w jaki sposób jesteśmy zapraszani do tej służby. Nie nazwałem was, prawda, jesteście przyjaciółmi moimi.
A nie sługami.
Tak. I to jest, a z drugiej strony właśnie ta nasza relacja z Bogiem powinna polegać właśnie na tym. Ja jestem zależny od Niego. Ja mam nad sobą kogoś. I póki człowiek o tym nie będzie pamiętał, to na pewno łatwiej będzie też zdobywany przez szatana, poprzez grzech, prawda, który...
Ale wie ksiądz, co w tym, co ksiądz teraz powiedział, myślę, że trzeba wskazać też taką stronę, że człowiek musi sobie uświadomić, że Bóg jest powyżej człowieka, ale to jest taki Bóg, który go kocha. I Bóg, który chce dla człowieka zawsze dobrze.
Tak, tak. Zresztą potwierdzeniem tego jest to przejście Jezusa przez pokusy, prawda, pokazując nam, że szatana da się zwyciężyć. To nie jest tak, że jesteśmy jakby skazani na to, żeby żyć w nieustającej porażce, prawda? Niejednokrotnie doświadczamy tej porażki. Okazuje się, że nawet wchodzimy w te same grzechy, w te same, prawda, uwikłania gdzieś tam, mimo że już, prawda, powinniśmy być mądrzy po szkodzie, jak każdy Polak, prawda?
Tak, no ale to...
Ale okazuje się, że niejednokrotnie idziemy w to samo. Ale jest zwycięstwo. Jest zwycięstwo. Jest zwycięstwo właśnie poprzez wierność Bożemu Słowu. Zobaczmy, jak ważną jest rzeczą też, żebyśmy tym Słowem się karmili, żebyśmy umieli też odpowiedzieć złemu duchowi w czasie pokusy, prawda? Żebyśmy wiedzieli, co mamy odpowiedzieć.
Tak.
I to jest chyba też niezwykle istotne, a z drugiej strony to, żebyśmy nigdy nie zatracili tej świadomości, że jednak ja mam być w postawie sługi wobec Boga. Inaczej będę żył kwasem Heroda, kwasem faryzeuszów, uczonych w piśmie, którzy będą szukać zbawienia całkowicie na innej drodze, po prostu zabezpieczenia się samemu w tym względzie i szukania po swojemu zbawienia. Będąc sługą, świadomość sługi jest również od razu bliskie i to, że jednak od Boga mogę coś otrzymać. Mogę przyjąć dar, mogę się otworzyć na ten dar. Dar przede wszystkim miłości, dar chleba znowu, który jest znakiem Jezusowej miłości. Na zakończenie jakieś jedno zdanie.
Ja bym powiedziała tak, że ja, to jak Piotr, później już po tym, kiedy Pan Jezus, kiedy powiedział: Panie Jezu, ja Cię nigdy nie zostawię, Cię nigdy nie opuszczę, później się go zaparł i później mówi: Panie, Ty wiesz, Ty wszystko wiesz. Dosłownie to jak Piotr.
I modlę się modlitwą świętego, może nie świętego, tylko Piotra Skargi. Z ręki i karności swojej mnie nigdy nie wypuszcza. Ja sobie po prostu nie wierzę. Ja wiem, że jeżeli Panu Bogu zawierzę, to On już mnie <laughs> o to zadba, nie?
Tak.
<laughs>
Czyli to podtrzymanie tej relacji służby, prawda, która jest, no, może być czymś pięknym.
To podtrzymanie, dokładnie.
Nie musi, w przypadku Boga nie jest, można było powiedzieć, czymś, co umniejsza godność człowieka, wprost przeciwnie, podnosi.
Otrzymaliście ducha przybrania za synów, prawda?
Tak, tak.
A ja bym powiedziała, moc słabości
Się doskonali.
Się doskonali.
cię doskonali. Tak.
Czyli znowu możemy pamiętać też i o tym, i na ten czas Wielkiego Postu pewnie trzeba nam pamiętać, że ta nasza słabość, jeżeli będzie przezwyciężona z Chrystusem, no po prostu od Niego możemy zaczerpnąć tych sił, które są potrzebne do tego, żeby zwyciężać także nad samym sobą. Dla mnie niewątpliwie ważną też tutaj kwestią jest przy tym fragmencie ewangelicznym ta świadomość i ta moc Bożego Słowa. Może właśnie szukamy w czasie Wielkiego Postu różnych takich, moglibyśmy powiedzieć, czegoś, jakichś symboli, znaków dla samego siebie także, żeby tą jakby zależność od Boga spróbować uczynić rzeczywistością. Myślę tutaj o jakiejś ascezie, o jakichś postanowieniach. Kto wie, czy takim postanowieniem nie powinno być dla nas też to codzienne wsłuchiwanie się w Boże Słowo. Bo tam jest moc i w cieniu tegoż Słowa możemy postępować na drodze do Chrystusa. I to Słowo może być też lampą, byśmy w tych różnych zakusach złego nigdy się nie pogubili. Bardzo dziękuję. Pani Joanna Kozioł, pani Joanna Kostosz, ksiądz Sławek Kamiński. Gorąco pozdrawiamy. Boże.
Szczęść Boże.